Siemanko, tu Kanapowicz. Witam Was w pierwszym odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o padach do PlayStation cztery, a konkretniej o podróbkach, które zalewają rynek. Jak wiecie lub nie, ciężko dostać teraz oryginalnego pada od PlayStation cztery, a oszuści zalewają rynek podróbkami na O L X-ie czy na Marketplace'ie, często żądając za to pieniędzy jak za oryginał. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać różnicę między padami o-, o-, oryginalnymi a tymi podróbkami, a także powiedzieć, czy te pady są takie aż tragiczne, jak niektórzy uważają. Moim zdaniem, jeżeli dostaniecie tego pada za niewielkie pieniądze, to może się sprawdzić jako taki pad drugi, czy jakiś taki pad weekendowy, kiedy przyjedzie jakiś wasz kuzyn, czy jakiś bratanek i wtedy z nim chcecie pograć jakiś tam meczyk FIFA. To nie jest on takim złym wyborem i możliwe, że warto wydać te czterdzieści złotych zamiast stu pięćdziesięciu za oryginał. W kwestii wizualnej ten pad niewiele się różni od oryginału. Praktycznie plastik jest ten sam. W rękach czuć, że jest lżejszy od, od oryginału. Tutaj mam V dwa. Tak, V dwa, tak. Jedna, druga <laughs> i V jeden. I czuć, że ten pad jest troszeczkę lżejszy. Wiadomo, oczywiście nie ma logo PlayStation. Jak tutaj, nie? Wiadomo, no to, to co prawda teraz z, na, pojawiły się podróbki z logiem PlayStation, dlatego jak widzicie na Allegro pada za tam sto pięćdziesiąt złotych o nówkę, to prawdopodobnie i tak kupicie coś takiego. Jak się z różnic jeszcze, nowe pady nie mają tutaj folii na touchpadzie, a te podróby mają tutaj folię, nie wiem po co to, ale tak, tak jest zakładana, zaklejana folia. I wiadomo, z tyłu są jakieś tam zamiast Sony, jakieś tam informacje od Sony, że jaki to jest model i tak dalej. To mamy tutaj jakiś tam model Z U C H, Made in China, jeszcze napisane, że jest wired controller, a on był wireless, on jest bezprzewodowy. No, ale może mieli jedną, jeden rodzaj naklejki, tego nie mam pojęcia. Co do odczucia, jeżeli chodzi o przyciski, prawie nie czuć różnicy. Może na krzyżaku jest niewielka różnica, bo ten chodzi jakoś tak lżej. I, i oprócz tego jeszcze jak analogi wdusimy, to są takie konkretnie głośne w porównaniu do oryginału. Ale ktoś, kto nie obcuje z tymi padami na co dzień, mógłby nie zauważyć różnicy.
Dlaczego kupiłem podróbkę pada od PlayStation? Ponieważ mam już kilka padów i potrzebowałem jeszcze czwartego, ponieważ gramy nieraz we cztery osoby, czy to z moją rodzinką, czy to też znajomi, jak przyjadą. I niekoniecznie chciałem znowu wydać tam sto pięćdziesiąt złotych czy sto siedemdziesiąt za oryginał. Nie chciałem też kupić używanego pada, ponieważ tego kupiłem używanego. I tutaj już naprawdę po analogach i po strzałkach tych, po tym krzy-, po krzyżaku czuć już, że już jest mocno wyrobiony, a ten krzyżak w trakcie niektórych gier to już tak trzeszczy. A ja i tak szanuję pady i staram się ładnie odkładać je na miejsce po graniu i tego uczę też moje dzieciaki. Natomiast nie potrzebowaliśmy oryginału, wystarczył taki pad. Było to trochę ryzyko, że będzie jakiś, jakiś bubel, ale jestem miło zaskoczony. Pada już mam prawie dwa lata. Kupiłem go za czterdzieści dwa złote. Był na AliExpress, była promocja na AliExpress za, za sześćdziesiąt złotych. Razem z tymi kuponami na AliExpress w-, zniżyłem cenę do czterdziestu dwóch złotych, więc całkiem spoko jak zapada. No to więc warto się zastanowić, czy, czy potrzebujecie akurat nówkę, funkiel, oryginał, jeżeli ten pad może się sprawdzić. Eee, co do mankamentów, jeżeli gramy w cztery osoby, to bywało nieraz tak, że ta osoba, która grała jako czwarta tym nieoryginalnym padem, miała wylogowanie, po prostu wyłączał się pad w trakcie gry. Trzeba było jeszcze raz nacisnąć przycisk i z powrotem wchodziła do gry, ale to wkurzało nieraz. Nie, nie działo się tak za każdym razem. Nigdy się to nie dzieje, gramy we dwójkę i ktoś ma tego nieoryginalnego pada. Ale w przypadku gry czteroosobowej to nieraz nam się zdarzało, na przykład w Raymanie. Co do różnic w gameplayu, zaraz nagram wam gameplay z Call of Duty W W dwa, z Spyro, na przykład z Tekkena, żeby pokazać te różnice. Najbardziej odczuwalne to jest jednak w strzelance, ponieważ te analogie jednak czuć, że to nie jest oryginał. Co do baterii, wydaje mi się, że to jest niewielka różnica z względem oryginału i trzyma dość dobrze. Mogę się jeszcze przyczepić do tego touchpada, ponieważ on lubi sam reagować. Na przykład słucham muzyki na Spotify, mam włączonego tego pada, żeby nie brać oryginału, to nieraz pad sam wyczuwa, że to jest jakiś dotyk, jakiś ruch i na przykład przewija mi piosenki. No to, to, to jest dość częste. W grach nie spotkałem się, żeby coś tam się reago-, coś tam reagowało, no ale wiadomo, niewiele gier nawet korzysta z tego ekranu, tego, tego panelu dotykowego.
Także przejdźmy jeszcze do porównania działania w grach. Pierwszą grą do testów niech będzie Spyro. To jest teraz oryginalny pad od Sony. Więc wiadomo, jest spoko, wszystko w porządku. I zaraz tak postaram się porównać doświadczenie z gry na oryginalnym padzie do tego z, z Chin, z AliExpress. Coś mi tu zostało, nie wiem gdzie mam iść nawet, żeby zebrać resztę tych, tych diamencików. Gdzieś tam, o co tu chodzi? <laughs> Tak pokazuje mi jakoś ten, jak to tam się nazywał, Sparks chyba po angielsku, a w polskiej wersji nie wiem. Nie pamiętam. Iskier chyba, Iskier, Sparks. Dobra, no to chyba jaki Spyro jest, to każdy wie i widzi. Natomiast czy jest jakaś... O, może tak trzeba jakoś... Tam jest hajs ukryty, no. To lecisz. Ajajaj, jeszcze raz. Może się uda. I na tym skończymy tą próbę. Chyba coś źle robię. Dobra. Nie no, kurczę, musi mi to wyjść. To chyba że jakiś inny sposób jest, żeby tam wejść. Żeby tam się wgramolić. No jest, okej. No, ogólnie świetna gierka, każdemu polecam. <laughs> Spyro is the best. Ej, to tam jest, tak? O, ciekawe, jak ma się tam dostać. A, i tam jest ten kryształek, to jest ważne miejsce, czyli gdzieś muszę wystartować jakieś dobre miejsce. Chyba z tej wieży. Dobra, no to tak gameplay, no wiadomo jak to, jakie mogę mieć odczucia. Gram na co dzień w Spyro i moje dzieciaki również. O, co to znalazłem? Ale to pusto, <laughs> to już byłem niestety. No okej, dobra. No to teraz sprawdzę, jak mi się będzie grało na tym padzie z Chin. Okej, jestem z powrotem i właśnie mam w ręku pada od Chińczyka. Zieloniutkiego. Tak jak mówiłem wcześniej, no pierwsze co to się rzuca, no znaczy rzuca się, no rzuca się nie rzuca w oczy w żaden sposób, bo nie może, ale wyczuwalna jest, wyczuwalna jest różnica w wadze podróbki a oryginału. Natomiast tak ogólnie śmieszny odgłos jest, jak się wciska L trzy, czyli lewą gałkę, to jest taki, a prawą to jest też taki odgłos? Nie, taki jest inny feeling, jest taki feeling taki gorszy i to słychać nawet.
A ogólnie nie ma żadnych tam spowolnień. Spyro fajnie reaguje na moje ruchy. Ciekawe, czy te gałki kiedyś szlak nie trafi, jak one teraz tak głośno tego reagują. No ale mamy już tego pada tyle czasu i nic się do tej pory naprawdę nie działo. Co tam jest? A, lodowy szlak, okej. <laughs> Wybrałem Spyro, ponieważ to właśnie taka... O, patrzcie, cwaniaczek. No, bystrzak, nie? <laughs> Wybrałem Spyro, ponieważ to jest taka właśnie gra, gdzie nie trzeba się aż się tak stresować, być aż tak dokładnym. No, prawie nigdzie, oprócz tych szlaków, bo te szlaki to... <laughs> Szlak nie trafia na nich. <laughs> To jest naprawdę okropieństwo. Nawet na oryginalnym padzie przelecieć tak idealnie ten, ten tor, tor przeszkód w Spyro to jest pff, nie lada wyczyn, naprawdę. E, kurczę, wiecie co? Troszeczkę może z chodzeniem jest... Jest troszeczkę może jest wyczuwalna różnica delikatnie. On jakby... No, ogólnie największa wada, jeżeli chodzi o sterowanie, to zauważyłem to właśnie w Call of Duty, dlatego wybrałem Call of Duty do testu i to potem pokażę. Jak będzie czas na Call of Duty, bo chciałbym to idealnie, żeby postaram się jak najbardziej pokazać tą różnicę w grze, jak się gra na oryginale, a jak na takim, na takiej podróbie. Bo wtedy jest największa różnica. Ale bym spadł. Gdzie te, gdzie ten hajs? Nie tam. Tu. Trzeba tu dolecieć. Dobra, potrzymaj mi piwo. O, na chińskim padzie wbiję trofeum. O, czy to nie jest trofeum? Nie, to nie będzie trofeum. Wow. Oh yeah. Okej. No i fajnie. Dobra. E, teraz tak wyczułem, że... Nie, teraz nie ma różnicy. Wydawało mi się, że on jakoś troszeczkę później reaguje na mój... E, na, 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 na duszenie przy kółka i w tym momencie troszeczkę wolniej jakby zienia tym ogniem, ale to chyba tylko takie moje... No, leciutko łopota logicznie się nim steruje, leciutko, no naprawdę, jeżeli chodzi... No, dzieciak na pewno nie ogarnie, że coś mu tam się zmieniło. Jest takie właśnie, jak się rozpędza, to on tak... W prawo, no to w prawo, nie ma tak, że delikatnie, nie? Że tak... No, dobra, da się, ale naprawdę trzeba być... No, de... no odrobinę delikatniejszy jest to oryginalny pad, wiadomo. No, ale to nie ma tragedii, naprawdę, moim zdaniem to nie ma tragedii. A macie, skurczybyki, dobra. Przechodzimy do następnej gry. To teraz weźmiemy sobie na ruszt Call of Duty W W dwa i tam pokażę największy mankament. Bo właśnie w strzelankach najbardziej czuć, kiedy pad jest podróbą, a kiedy oryginałem.
To do zobaczenia za moment. Okej, dobra, teraz sprawdzamy pada oryginalnego DualShock cztery od PlayStation cztery. Hmm. Ogólnie będę lamił, bo się skupiam bardziej na rozmowie niż na tym, co tam się dzieje. Ale chcę wam pokazać pewną zależność, bo tutaj akurat najbardziej czuć różnicę, czy to jest oryginalny pad, czy nie jest. Okej, mamy Niemca. O, ale chyba też go zabiłem. Jak widzicie, o, bardzo ładnie się tutaj płynnie steruje. Góra, dół. Jak robię sobie kółka analogiem, nie? I zaraz zobaczycie, jaka jest... O, tutaj chodzenie jest. I zaraz podłączę pada tego chińskiego i będzie naprawdę różnica. To jest naj... czuć największą różnicę. Okej, dobra, teraz gram padem z Chin. O, o, o. I, i zobaczcie, robię kółka, tak jak robiłem na padzie od P S cztery oryginalnym. Jak widzicie, on nie robi kółek, on robi takie... On, on idzie po osi Y i X, tak kwadratowo, nie? Widzicie? O, jak mniejsze robię kółka, to jeszcze w miarę jakoś, ale większe jest lipa, tak samo chodzenie. O, porażka. <laughs> Okej, wracam z powrotem. Zaczął się nowy meczyk. Tak jak mówiłem, bardzo kiepsko to wygląda, jeżeli chodzi o sterowanie prawym analogiem, celowanie w tym przypadku. O, moi koledzy zginęli. Przez tego pana chyba. Bo chciałem delikatnie ruch zrobić, a on tak przesadza. Ciężko wyczuć. Bardzo ciężko się tym celuje. Jest bardzo niedokładnie. Staram się robić delikatny ruch, a mi bardzo sztywno celuje. Przyciski L jeden, R jeden, R dwa, L dwa działają w porządku. Wszelkie kucanie i tak dalej to jest w odpowiednim czasie, ale żeby... O, udało mi się przypadkiem kogoś zabić, ale żeby dobrze wycelować, jest naprawdę ciężko. Dobra, to teraz pora na Tekkena. A Tekkena wybrałem, nie wiem, tak po prostu. Lubię Tekkena i dawno nie grałem. Straciłem, nie wiem co się stało, straciłem cały zapis z moimi tam rankedami. Jest po prostu konto od zera. Cholera wie o co chodzi. No nieważne. No więc odpalam Treasure Battle. I teraz mam oryginalnego DualShocka podłączonego. I tak jak wcześniej, no pełna na przykład zrobię tak, jedna walka na oryginalnym DualShocku, a druga walka na podróbie i może zauważymy jakieś różnice. Okej. Jest i Kaziu. I kto to w ogóle? A, ta ninja cała, dobra. O, jak ja dawno nie grałem, ludzie. Naprawdę, dawno, dawno.
No, także ogólnie pad reaguje tak jak powinien, <laughs> wiadomo. Co chcę, to robię. Zobaczymy, jak będzie właśnie z tą podróbą. Ok, bo teraz pora na zmianę pada. Dobra, mam teraz pada tego z Chin, tego DualShocka podróbę. I zauważyłem jeszcze jedną rzecz, jest troszeczkę płytszy dźwięk na słuchawce, bo teraz mam was na słuchawkach, mam grę na słuchawkach. Co więcej, troszeczkę jakby z lekkim opóźnieniem reaguje mi dół. Mam takie wrażenie. Nie, nie jest, ogólnie nie jest źle, dobra, no jest w porządku. No może odrobinkę jest trochę inaczej. Bardziej tak drewnianie, że tak powiem. Ale można, jak widzicie, grać nawet w miarę w porządku. Nic ciekawego nie pokażę, bo nie grałem bardzo dawno. No, perfekt, no weszło. <laughs> Jeżeli spodobał wam się taki format odcinka i na przykład chcielibyście porównanie akcesoriów do Wii, to napiszcie komentarz, na pewno się tym zajmę. Podsumowując, jeżeli potrzebujecie pada, bo wpada jakiś kuzyn raz kiedyś tam, a nie chcecie wydać na to dużej gotówki, możliwe, że warto zainteresować się tymi podróbami. Nie są aż takie najgorsze, chyba że źle traficie, no, może ja miałem szczęście. Przestrzegam też przed kupowaniem teraz oryginałów na O L X-ie, czy na Facebooku, czy też na Allegro, bo w większości to są teraz podróby. Mam nadzieję, że pokazałem Wam największe różnice w tych padach. Zastanowiliście się, czy warto, może ktoś się zastanawiał, może ktoś nie wiedział, jaka jest różnica. Od razu mówię, że wersje kolorystyczne są te same, co w oryginałach, po prostu. Są niebieskie, są czarne, są białe, tak samo jak oryginały od PlayStation. I nie zawsze jest to, że jak tutaj macie znaczek PlayStation, to to musi być oryginał, bo wcale tak nie jest. Teraz właśnie rynek jest zapychany tymi podróbami, dlatego przestrzegam. Ale jeżeli macie kupić takiego pada jako czwartego za czterdzieści złotych, to wydaje mi się, że to jest naprawdę spoko cena. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Cześć.